Cześć, ale witam się na Yo! Z tej strony Cody. Zapraszam was bardzo serdecznie do 17. już odcinka z serii Fable 3. Dziś zwiedzamy sobie Aurorę i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy coś mamy? To jest tym, kto przeżył noc w Tak. Nie mieliśmy wielu szczęścia bez Silasów. Ale, jak widzisz, fortune nas odzyskało dawno temu. you have come to a cursed land. what are you doing here? everybody else seems to be hiding. i am honoring the dead. my wife and my child. and i stand here because i do not fear joining them. i'm sorry. you may read their memorials if you wish. there are many elsewhere. on statues, doorways, wherever a memory will end. I bym nie wiedział jaki co. Dzisiaj oddzielnie nagrywam chyba po raz pierwszy, tak? Dźwięk. Zobaczymy jak to wyjdzie. Myślę, że lepiej, bo fraps jednak tej jakości dźwięku nie daje praktycznie żadnej. Zobaczymy. Widzimy tu dość nieciekawą scenerię. Na początku wydawała ona się wymiernie przyjazna, ładna, tak? Ale jak widzimy ulicę powyścielane trupami mieszkańców, zaczyna się robić nieciekawie. Tu jest port. Tak. Widzę tą. I coż... Pozwiedzaliśmy Aurorę, nie? Trochę pochodziliśmy i co? Tu nie ma dużo do tak? Są domy pozamykane. Zaczyna zapadać zmrok. Niedługo może pojawić się tu ciemność. A więc, e, między innymi ten. Kościół. aha you are in a better place now my love for no place can be as troubled as our city has become i know you are watching this me. i feel your presence by our <coughs> bed i hear your voice in my dreams stay with me Always. My wife and my daughter, you were taken from me by that which dwells in darkness. And darkness is all that is left of my life. I am thankful only that you knew little of the horror that has taken over our city since then. Reina and Pale you are in my thoughts always. i will be with you again soon. i hear its voice still calling me. the crawler and the darkness it brings it took my parents, my two brothers and their wives. yet it never takes me. it delights in taunting me with their memory. i have decided to go into the desert at next dawn. I will slay the crawler, or be at one with my family again. I wish to leave a record of my survival in testament to those who did not. Last night, the crawler descended upon Aurora again. We believed ourselves to be ready. We believed we would be safe when it returned. No one is true. I watched through a window as my neighbors were torn out of their homes by those creatures. That they operate in darkness is a blessing, for I could not see what was done Only really hear their screams and the laughter. Then they came to my house. The walls I... trembled, the floor shook. We see that was this was to be Never be ready. Never be safe. I will try to honor you, always. I will do as you told me. I will carry myself with the strength you gave me, and I will try to lead our people as you led them. Now you know what we have suffered. But as I said before, you are not the first outsider to come here. Who was the other? His name was Logan, the King of Albion. Seems your big brother's been keeping secrets. He used to go on expeditions all the time, remember? Until about four years ago. He too faced the crawler. He saw all his soldiers killed by the darkness and nearly died himself. But he survived thanks to our care. He left with a promise. That he would return with an army and save us from the crawler. We never saw him again. King Logan did not cause this. But he did nothing to stop it. Now I ask that you do what he would not. Finn has told us of your, we'll your, we'll are you your niej, statków, there are not many, many left among us. But we have ships. And we a poza tym, to tym tak, to nie po co zbieram teraz hajs, żeby później nie móc im pomóc? Coś tu długo. Rewolucja się zacznie, Proszę. Droga do władzy. Ech, jak ja to kocham! Wszyscy myślą, że minęła mniej więcej sekunda, a my jesteśmy tam minutę, dwie, może trzy. Więcej chyba tam nie siedziałem ani razu. Now, my friend, I have But you will be the stronger for it. With Kalin and the Aurora people, yeah, good. You are finally ready to face your brother. It is time for you and Walter to gather your allies and take Bowerstone stone castle. Idziemy, Idziemy. Przez drogę do Coś czuję że teraz nadszedł upewniony czas, by rewolucja się zaczęła. Zniszczymy powerston. Tylko trochę. Bo wiecie, później trzeba na czymś panować nie. How is he? Is he going to make it? I do not know. The darkness is deep within him. Few ever wake. But he's improving. I mean, you're doing your thing and he's getting better, right? I do not wish to give you false hope. Perhaps it would be better if we allowed him to rest. Don't worry, he's a tough old man. He'll pull through. Oh, yeah, yeah, yeah. yeah. <laughs> Walter. Oh, balls to you all. You're not burying me just yet. See, I told ya! Yes. Shame my first sight had to be your ugly mug. I'm sorry I left you. I did all you could. Uh huh. I think I just told you you'd make me proud. Coś jest, że ten będzie dłuższy niż pozostała. A tak, to well, we, go, we didn't exactly find uh, the army we were hoping for, and I Would feel about a hundred years older than when we left, but we're finally ready. You've surpassed every hope I had for you. You're the king Albion needs. So come on, it's time to gather your generals and prepare for battle. You know, maybe I'll take a little nap first. Alright, I've got it. I take a small group of soldiers down this route and blow up the West Barracks. It will draw their attention and open up the main route. How's that better than my idea? We will live longer than a few seconds. Oh, well, now you're just picking holes. Give it up, boy. What I want to know is what my men need to do. That's for the future king to decide. Paige knows the city best. We'll follow her plan. Fine. I only put mine forward to annoy her anyway. I see you've really matured on your travels. If you look at the map, we can go through the details. My ships will take you to the beach. Yeah! Expect heavy mortar fire, but most of Logan's I love it. busy dealing with Paige and her men. I want to Revolution. be able to pick up the smoke and the fire of the glory. So, to to on, yeah. this It's only fair I take Which leads the center to us. Best chance of getting lost. And we're agreed. Are you sure you're up to this, Walter? Oh, Wait. don't worry about me. Poczekaj trochę, yy? jak śmiecie, jesteście w stanie tak blisko mnie? No trochę fajtu. Ej, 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 swoich strzelacie z mojdzieża? Im wy jesteście, śmiecie. Macie mojego po poczęstujcie. Żar i proch, szmato. Kurczę, trafił nas mościarz. Dobra. Okej, okay, kolejny żołnierz zdjęty Coś czuję, że będę się tu nieźle bawił <laughs> A spoko! W nich możecie walić ile chcecie Skoro stroją, stoją po stronie A ty gdzie się z tyłu plątasz? To no, zamiast mi pomóc, będzie finie. To, że uratowałeś mnie na uroku to jeszcze nic nie znaczy. Dobra, jest git. A teraz jest jeszcze bardziej git. nie, Będę waszym królem. Odpierniczcie się ode mnie. Wow. Nie trafił chyba w niego, nie? Tak w ogóle. F1. Dobra, dwóch padło, kolejny pad, jeszcze chyba tylko jeden. Mm. Moścież yes. jest, <gryje> oriemu moścież, czyści. Co to było? Żeby tylko kolejnego moździerza nie mieli. Bo ta broń jakoś mnie nie cieszy, że jest. GIT GIT Szczerbą naszą ich szczerbami Szczeramy. I zabijamy Ha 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 Okej okay. Może zapisać? Dobra zapisaliśmy, trochę się nam się

Ha, ha, ha! I co powiecie na to, śmiecie? Dobrze, że moździerz nie strzela, to możemy się skupić na walce z tymi czymś, co jest zwane Gwardią Królewską. Ha, kolejna pieczęć Gildii dla nas. Ej, ja tu czasami sklepów nie miałem eh? pięknie. <grym> Hehehe <Granat> Spoko granat? Może być Jesteśmy w tym momencie w starym Bowerstone, tak To są, widzimy jak ludzie A ty co strzelasz? Zbyt Dzięki, że się pośpieszyłeś, Walter Is this not the We're greatest time you've ever had? <laughs> Sabine, you are my true love. Oh, <laughs> so, a glorious beacon of freedom, burning in the night for all the attention must stay. What is it, Boulder? Oh, bloody hell! Move, move! It'll take more than a grenade to finish off that old sword! Idu jeszcze tu jest ludziska, Ludzisko, ludzisko. sam klaniczny, bardy do zabicia. Musiałem przeładować, no szybciej, szybciej. O, pojawił się film. Oki. Okay. No przecież jestem tutaj cały czas. Co za ludziska Jeszcze kilku żołnierzy i będzie git. Dobrze, czyli idziemy na... Okej, okay. idziemy taką drogą dość nieznaną nikomu. Where? To dobrze, że ich jest więcej. Jest całkiem, całkiem. Oczywiście, no dobrze, że... Ludności cywilnej, ale też koszty odbudowania tam po rewolucji będą dosyć duże.

Dobra. Ale o co chodzi? No way. Bitwa o Albion! No przecież jestem w jej trakcie. Przerombane goście. A co chodzi z tym? Dobra, czyli chyba da się zapisać? Wątpię. Dało się zapisać, więc na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Zapraszam Was do następnego. Do zobaczenia. Bye, bye. Ale o co chodzi? Bitwa o Albion, no przecież jestem w jej trakcie. Gościu. A co wiedzieć z tym? Dobra, czyli chyba da się zapisać? Wątpię. Dało się zapisać, więc na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Zapraszam Was do następnego.